Kolejny dzień, kolejna dywizja. Po tym jak wczoraj oceniliśmy off-season w wykonaniu drużyn z dywizji atlantyckiej, dziś przyszła pora na dywizję centralną. Z tej strony wita Was Krzysiek Uzdowski, a moim dzisiejszym gościem będzie, tak jak wczoraj, Paweł Piórkowski.
Cześć.
To chyba nie ma co przedłużać. Zacznijmy sobie od najgorszej ekipy w zeszłym sezonie w dywizji centralnej, od ekipy, która miała pierwszy wybór w drafcie i zrobiła z nim coś, czego nikt się nie spodziewał, gdyż zamiast potencjalnej wymiany, zamiast wyboru Nerlensa Noela, zamiast wyboru Otto Portera chociażby, wybrała Anthony'ego Bennetta z pierwszym numerem draftu. Pierwsze moje pytanie do Ciebie, Paweł, jak oceniasz ten wybór Cavaliers?
No w tym momencie ten wybór jest szokujący, ale jak sobie przypomnę wybory Cavaliers rok czy 2 lata temu, kiedy z czwartym numerem przyszedł najpierw Tristan Thompson, a potem Dion Waiters, to też wszyscy byli zdziwieni, pukali się w głowy, a jednak ci zawodnicy pokazują, że mają talent, że mogą być kimś w NBA i jeszcze żadnego z tych zawodników nie możemy określić mianem busta. Tak samo Anthony Bennett być może pokaże swoją wartość. Natomiast we wszystkich mockach draftowych był poza pierwszą siódemką, ósemką, a w większości poza pierwszą dziesiątką. Zobaczymy, czy Cavaliers zrobili dobry wybór i czy zapewnią mu minuty na parkiecie.
No właśnie, bo na jakiej pozycji będzie grał Anthony Bennett w Cavaliers? No największa dziura w Cleveland jest na pozycji numer 3. No tylko pytanie, czy ze swoimi kilogramami Bennett no, będzie w stanie nadążać za nieco bardziej szybszymi niskimi skrzydłowymi w lidze.
No, też pojawiały się na różnych amerykańskich forach takie pomysły, żeby przenieść Anthony'ego Bennetta na pozycję numer 3. No ale niestety Anthony Bennett to nie jest niski skrzydłowy, to jest silny skrzydłowy, tyle że z rzutem za 3, ale w obronie on sobie nie poradzi. On nie jest w stanie kryć tych niskich zawodników, zwłaszcza że wchodzimy w erę small ballu i niedługo za niskiego skrzydłowego będziemy uważać Kobiego Bryanta. Więc Bennett nie może sobie poradzić z takimi zawodnikami. No nie tędy droga, to nie jest dobry pomysł, żeby przesuwać wysokich na niższe pozycje. To w tej chwili nie zdaje rezultatu.
Znaczy dobrym ruchem było ściągnięcie do Cleveland Andrew Bynuma. Cavaliers mają chyba teraz na pozycji numer 5 najbardziej łamliwy duet w całej lidze z Andersonem Varejao. Andrew Bynum jest na pewno niesamowicie utalentowanym zawodnikiem. Gdy jest zdrowy i nie chodzi na kręgielnię, to jest chyba nawet w top 3 środkowych w NBA. No pytanie, czy te kolana wytrzymają, no bo jeśli tak, no to Cleveland nie powinni mieć żadnych problemów z awansem do playoffów.
Wybór Bynuma, chociaż w pierwszym momencie był trochę zaskakujący, to jednak dla Cavaliers jest całkiem, całkiem korzystny, bo 12 milionów dolarów kontraktu to wcale nie jest dużo, jeżeli Bynum się sprawdzi. Podpisali go tylko na 2 lata. Poza tym oni rzeczywiście pod koszem mają kim grać. Mają Thompsona, Varejao, Tylera Zellera, oni wszyscy mogą grać na pozycji centra. Także nawet jeżeli Bynum straci kolejny sezon, to nie spowoduje to problemów w rotacji Cavaliers. Natomiast jeżeli będzie w formie i będzie rzeczywiście grał jak jeden z trzech najlepszych centrów w lidze, to tylko lepiej dla Cavaliers. Moim zdaniem to jest bardzo, bardzo dobry ruch.
A który ruch według Ciebie jest najlepszym posunięciem władz Cavaliers? No bo ja taki ogromny plus dałbym przy nazwisku Jarretta Jacka, który przyszedł do Cleveland z Golden State Warriors, no i powinien być fantastycznym zmiennikiem dla Kyriego Irvinga.
Dokładnie, zgadzam się z tobą. Kyrie Irving jest świetnym graczem, ale już pokazał w dwóch poprzednich sezonach, że zdarza mu się mieć problemy z kontuzjami. No i rzeczywiście Cavaliers wyciągnęli świetnego rezerwowego rozgrywającego. No, mały znak zapytania przy wysokości kontraktu, bo to jest blisko 6,5 miliona dolarów w najbliższym sezonie, ale wartość Jarretta Jacka myślę, że jest porównywalna do tych 6 milionów. Jest Jarrett Jack jednym z 5 najlepszych rezerwowych rozgrywających w lidze, na pewno. Natomiast ja jeszcze jestem pod wrażeniem ruchu ściągnięcia z Lakers Earla Clarka za naprawdę takie przyzwoite 4 miliony i Earl Clark może zapełnić tą dziurę na pozycji numer 3, którą Cavaliers mieli w zeszłym sezonie.
Jaką ocenę wystawiłbyś władzom ekipy z Cleveland za ten off-season?
Ja jestem akurat bardzo zadowolony z tego, co zrobili Cavaliers i myślę, że spokojnie zasłużyli na czwórkę.
No to przechodzimy do kolejnej drużyny, drużyny, która nie próżnowała podczas tegorocznego off-season, Detroit Pistons. Miasto Detroit zbankrutowało, no ale nie wiemy, czy przyczyną tego było ściągnięcie Josha Smitha i Brandona Jenningsa. Co sądzisz o tych dwóch transferach ekipy Pistons? No, wiele osób ma zastrzeżenia do tych ruchów. Josh Smith to jest zawodnik formatu All-Star, ale gdzie on się zmieści w tej rotacji ekipy z Detroit? Pamiętajmy, że pod koszem są już Andre Drummond i Greg Monroe. Czy Josh Smith wróci na pozycję numer 3, czy jednak chociażby Andre Drummond będzie zaczynał mecze na ławce rezerwowych?
Myślę, że lepiej dla Detroit Pistons byłoby, <laughs> gdyby Smith grał na pozycji numer 4, ale z drugiej strony marnowanie talentu Drummonda i zabieranie mu minut też nie jest dobrym rozwiązaniem. Myślę, że jednak Josh Smith wróci na pozycję numer 3, tak jak Hawks grali z Horfordem i Pachulią pod koszem. Tak samo tutaj w Pistons Smith będzie grał właśnie u boku Drummonda i Monroe'a.
No a co z tym Brandonem Jenningsem? Czy on w Detroit może się rozwinąć, czy może stać się wreszcie rozgrywającym, a nie tylko zawodnikiem, który cały czas atakuje kosz i podejmuje złe decyzje? Jako mentora będzie miał Chauncey'a Billupsa, który pewnie pomoże mu w tym rozwoju. No jednak słyszałem, że Brandon Jennings wcale nie musi mieć zagwarantowanej pozycji wyjściowego rozgrywającego w Detroit. Jak sądzisz, czy Jennings rozwinie się w Detroit, czy jednak będzie prezentował to samo co w Milwaukee?
No, w Detroit ma trochę większe szanse na to, żeby się popisać, ponieważ skład jest, myślę, odrobinę lepszy. Jest właśnie Chauncey Billups, który będzie się starał go temperować. Słyszałem też o pomyśle dla drużyny z Detroit, żeby przesunąć Jenningsa na pozycję rzucającego obrońcy. No nie wiem, czy to zda egzamin, bo Jennings jest chyba jednym ze słabszych shooterów na pozycji rozgrywającego, ale myślę, że warto spróbować. Ja jeszcze chciałbym się odnieść do jednego faktu. Wszyscy narzekają na Pistons, że sprowadzili Jenningsa, że sprowadzili Smitha. Niby mają cztery głośne nazwiska w składzie: Jennings, Smith, Monroe, Drummond, a jednak to nie są gracze jeszcze formatu All-Star. Jedynym All-Starem w składzie jest Billups. No ale z drugiej strony, czy Detroit Pistons stać na lepszych wolnych agentów?
No to jest dobre pytanie na pewno, tylko czy Josh Smith i Brandon Jennings mogą zagwarantować Pistons coś więcej niż pierwsza runda playoffów?
Przy obecnym układzie sił na wschodzie na pewno nie w tym najbliższym sezonie.
A za 2, za 3 lata, no bo kontrakt Josha Smitha jest dość wysokim kontraktem. Nieco mniej pieniędzy zarobi Brandon Jennings, no jednak są to ruchy, które zostaną w Detroit przez te najbliższe 2-3 sezony. No i zablokowali się trochę Pistons tymi kontraktami. No na pewno liczą na coś więcej niż pierwsza runda, tylko pytanie, czy na tym coraz silniejszym wschodzie dojdą, chociażby do tego półfinału konferencji.
Za kilka lat myślę, że może się to wydarzyć. Zobaczmy, że Brooklyn ma w miarę, że tak powiem, skład weteranów, czyli to są zawodnicy, którzy za kilka lat już grać nie będą. Nie wiadomo, co się stanie w Miami, kiedy Jamesowi czy Wade'owi skończą się kontrakty. West też już się nie robi coraz młodszy, chociaż Indiana ma z tym najmniejszy problem. W Chicago będą musieli rozwiązać swoje problemy pod koszem. Myślę, że też Knicks za 2-3 lata wcale nie muszą być tacy mocni i Detroit wtedy będą mieli jeszcze nie tak stary, ale już dosyć ograny skład. Jeżeli tylko utemperują swoich zawodników pod kątem ich temperamentu, to myślę, że Detroit Pistons mogą być za 2, za 3 lata w półfinale, w finale wschodu mogą być w gronie faworytów.
Czyli jaką notę dałbyś Tłokom za te ruchy transferowe podczas tegorocznego off-season?
No za to, że nie bali się zaryzykować, daję im czwórkę.
No to teraz przechodzimy do drużyny, która w zeszłym sezonie awansowała do playoffów. W tym roku będzie miała z tym znacznie większy problem. Mowa oczywiście o Milwaukee Bucks. No Bucks Podobnie jak Philadelphia 76ers postawili na walkę o pierwszy numer w drafcie, pozbyli się swojego backcourtu marzeń w zeszłym sezonie, czyli Brandona Jenningsa i Monty Ellisa. Do Milwaukee przybyli za to O.J. Mayo, Caron Butler, Brandon Knight i kilku innych zawodników, których prędzej można raczej jednak nazwać zadaniowcami. Gdzie widzisz Milwaukee Bucks w przyszłym sezonie?
No, Milwaukee Bucks to jest dla mnie największa niewiadoma w przyszłym sezonie. To jest zespół, który równie dobrze może być w ogonie konferencji wschodniej, jak i wywalczyć awans do playoffów. Ten skład nie jest ewidentnie nastawiony na tankowanie, no bo takie ruchy jak właśnie przyjście Butlera, Delfino czy Paczuli, to przecież nie są ruchy drużyny, która chce zatankować. Z drugiej strony jednak pozbyli się swojego backcourtu, ale czy duet Mayo-Knight jest dużo słabszy, jeszcze wzmocniony Garym Nealem z San Antonio Spurs, czy Lucky Ridnour pozostał, także Sanders podpisał nową umowę pod koszem. Ilyasova też nie został wymieniony, chociaż dużo się mówiło o próbie opchnięcia go do Rockets, gdzie mógłby właśnie wspomóc Howarda, grając jako czwórka z rzutem za 3 punkty. No, Bucks nie tankują ewidentnie. To może być zespół, który wejdzie do playoffów tylko dlatego, że nie tankuje. Bucks nie będą walczyć o Andrew Wigginsa, tak jest moje zdanie.
A gdzie jest według Ciebie sufit Giannisa Antetokounmpo? Udało mi się. No bo wybrali go Milwaukee Bucks 15 numerem draftu. No według niektórych może być to nawet następca Kevina Duranta. No ale czy jednak Giannis bardziej nie będzie takim zawodnikiem, na którego będziemy musieli poczekać przez co najmniej 3 sezony?
No to bardzo młody zawodnik. Ja myślę, że wszystko się okaże już nawet w przyszłym sezonie, dlatego że Bucks nie mają praktycznie jakiegoś wiodącego gracza na pozycji numer 3. No jest Caron Butler, który może dostać większe minuty niż w Clippers czy Carlos Delfino, ale myślę, że znajdą się minuty dla Giannisa i to będzie dużo, dużo minut. Wtedy zobaczymy, na co go naprawdę stać i zobaczymy, jak się prezentuje na tle naprawdę wymagających rywali, a nie graczy z drugiej ligi greckiej.
A jak oceniasz ten pakiet, który Milwaukee dostało za Brandona Jenningsa? No bo bardzo długo trwał ten serial związany właśnie z jego odejściem z klubu Milwaukee. Ostatecznie, jak już wspominaliśmy, Jennings odszedł do Detroit, a w zamian za niego Milwaukee pozyskało Brandona Knighta, Khrisa Middletona i Wiaczesława Krawcowa, który jednak w Milwaukee już nie będzie grał. No jak oceniasz tą wymianę Brandona Knighta za Brandona Jenningsa?
No, Bucks zyskali zawodnika, który nie będzie grymasił, nie będzie kaprysił, może nie ma aż takiego talentu jak Brandon Jennings, ale w swoim drafcie był drugim rozgrywającym, więc naprawdę talentu nie można mu odmówić. Wciąż jest młody, ma ledwie 22 lata i myślę, że jeszcze może pokazać, na co go stać. U boku OJ'a Mayo, który nie jest takim psującym wszystko zawodnikiem jak Rodney Stuckey, może naprawdę rozwinąć się, poprawić zwłaszcza asysty, bo z tym jest największy problem właśnie w przypadku Brandona Knighta. Myślę, że Bucks po pierwsze muszą mu znaleźć konkretną pozycję, bo wciąż nie wiadomo, czy to jest przyszły rozgrywający, czy jednak już rzucający obrońca.
Czyli jak oceniłbyś te wszystkie ruchy transferowe ekipy ze stanu Wisconsin?
No Bucks przez off-season przeszli tak niemrawo, ale myślę, że ocena dostateczna 3 będzie odpowiednia dla ich ruchów.
No to przejdźmy teraz do Chicago Bulls. Oczywiście najważniejszym, może nie ruchem transferowym, ale najważniejszym przybyciem do ekipy z Chicago będzie długo oczekiwany powrót Derricka Rose'a. No niemniej jednak Byki wykonały kilka ruchów transferowych podczas tegorocznego off-season. No, najważniejszym jest chyba przyjście Mike'a Dunleavy'ego z Milwaukee Bucks. No i czy ten fakt, że mówimy tutaj o Mike'u Dunleavy, nie jest najlepszym według Ciebie podsumowaniem tego off-season w Chicago?
Ja jestem bardzo zawiedziony ruchami Chicago Bulls w tym off-season. To nie jest problem, to nie jest rozmowa o tym, co zrobili, tylko jest rozmowa o tym, czego nie zrobili, a powinni zrobić naprawdę dużo. Po pierwsze, nie zapełnili dziury na pozycji rzucającego obrońcy. W tej chwili Bulls mają na pozycji numer 2 chyba tylko Jimmy'ego Butlera w składzie, bo odszedł i Belinelli, i Cook, Hamilton. Na pozycji numer 2 mógłby też grać Nate Robinson, też został oddany do Denver Nuggets, także na tej pozycji Bulls mają dziurę i nic z tym nie robią. Druga sprawa to są ich trzej podkoszowi. Podpisali wysoki kontrakt z Tajem Gibsonem, 30 milionów dla Noah, Boozera i Taja Gibsona, chyba nawet więcej. To jest za dużo, to już dawno powinni myśleć o tym, kogo z tej trójki wymienić a kto powinien zostać. To nie można płacić zespole, który jak ognia unika przekroczenia podatku od luksusu. Nie można trzymać trzech tak wysoko opłacanych zawodników, z których wiadomo, że jeden będzie rezerwowym. Do tego dochodzą wysokie kontrakty Rose'a i Denga. Niedługo trzeba będzie podpisać też kontrakt z Butlerem, a Bulls praktycznie nie robią nic, robią tylko tyle, żeby nie przekroczyć progu podatku od luksusu. I mimo że nic nie zrobili, i tak mają całkiem solidny skład, ale moim zdaniem powinni zrobić o wiele więcej.
No a gdzie widzisz ekipę z Chicago po tym powrocie Derricka Rose'a w konferencji wschodniej? Czy jest szansa na nawiązanie walki o tytuł, czy jednak to będzie tylko walka o półfinał konferencji?
Zależy wszystko od tego, jak mocny wróci Derrick Rose. No pamiętajmy, że bez Derricka Chicago weszło do półfinału wschodu, więc trudno nie oczekiwać od Chicago lepszego wyniku niż w ubiegłym sezonie. Chociaż myślę, że właśnie zeszły sezon ze zdrowym Derrickiem Rose'em był największą szansą dla Chicago Bulls na odniesienie sukcesu. Jeżeli Rose stracił swój pierwszy krok z powodu kontuzji kolana, to Bulls rzeczywiście mogą awansować zaledwie do drugiej rundy.
Czy Jimmy Butler sprawdzi się na pozycji numer 2, bo według niektórych to wciąż Zastępca Luola Denga. No, na pozycji numer 2 Byki zostają z tą dziurą, o której już wspominałeś. No, na ławce będzie chociażby Tony Snell, chociaż jemu też chyba raczej bliżej do niskiego skrzydłowego. Co powinni zrobić Chicago, żeby tą dziurę zapełnić? Czy widzisz jakiegoś zawodnika na rynku, który byłby w stanie pomóc Bykom w tej walce w przyszłym sezonie?
No w tej chwili na rynku wszyscy zawodnicy, którzy mogli pomóc Chicago w zapełnieniu tej dziury, już właściwie odeszli, także Chicago musi szukać, nie wiem, gdzieś głęboko jak New York Knicks, kiedy sięgali po Prigioniego czy Copelanda, bo inaczej ciężko będzie im wyciągnąć kogoś wartościowego. Mam nadzieję, że pilnie śledzą Eurobasket i obserwują, kto mógłby na pozycję numer 2 ich wzmocnić, bo Butler rzeczywiście świetnie się spisywał w zeszłorocznych playoffach, ale na pozycji numer 3. Zresztą grał w kilku meczach z rzędu po 48 minut. Jeżeli Bulls nie sprowadzą kogoś na pozycję numer 2, to w sezonie regularnym będzie dokładnie to samo.
Czyli rozumiem, że ocena dla Chicago nie będzie najwyższa.
Nie, nie, dla Chicago jest dwójka.
No to przejdźmy teraz do zeszłorocznych mistrzów dywizji centralnej. Indiana Pacers wzmocnili się przede wszystkim pozyskaniem Luisa Scoli. No i według wielu ten ruch jest jak najbardziej na plus. No ale ja mam takie małe zastrzeżenia do tego ruchu. No Indiana walczy przede wszystkim w pojedynku z Miami o to mistrzostwo konferencji wschodniej. No i czy ten Luis Scola zmienia coś w tym pojedynku z Żarami z Florydy? Czy Luis Scola może być taką odpowiedzią na Miami Heat, której brakowało w zeszłorocznym finale konferencji według Ciebie?
No ja nie myślę, że to musi być konkretnie Luis Scola, ale ruchy Indiany Pacers są dla mnie naprawdę świetne, bo podpisanie Scoli, skądinąd świetnego strzelca, pamiętamy go jeszcze z Rockets, jak dobrym był shooterem, za 4 miliony rocznie to jest świetny ruch. Zastąpienie DJ-a Augustina CJ-em Watsonem, kolejny świetny ruch. Nie oddanie Danny'ego Grangera, tylko spokojne czekanie, aż się wykuruje, przygotowywanie go do roli strzelca z ławki, zawodnika rezerwowego, ich szóstego gracza, to kolejna świetna decyzja. No i jeszcze Chris Copeland, który został pozyskany z New York Knicks, także dla mnie wszystkie ruchy Indiany są na plus. Zachowali trzon składu, podpisali za świetne pieniądze Davida Westa. Ja nie mam się do czego przyczepić.
Czyli jak bardzo według Ciebie powinni czuć się zagrożeni Miami Heat?
No ja może tutaj niektórzy będą protestować, ale dla mnie faworytem w konferencji wschodniej w najbliższym sezonie jest jednak Indiana Pacers, a nie Miami Heat.
Na który z tych trzech ruchów, które wymieniłeś, czyli właśnie Luis Scola, CJ Watson i Chris Copeland, uważasz za najlepszy, który według Ciebie może najbardziej pomóc Pacers w tej walce w playoffach?
No jednak myślę, że sprowadzenie CJ'a Watsona jest najrozsądniejszym wyborem, bo dla George'a Hilla czy dla Lance'a Stephensona brakowało solidnych zmienników. Pamiętamy, że w starciu z Miami Heat oni grali po 45, po 46 minut, brakowało im często sił i tu była największa niedoskonałość Indiany Pacers właśnie w tym starciu. Myślę, że CJ Watson może zapełnić tą lukę, bo to jest zawodnik o klasę lepszy od DJ Augustina.
No to czyli co, pierwsza piątka?
Pierwsza piątka, tak, i chyba jedyna, <laughs> ale Indianie Pacers daje ocenę 5.
Okej, no to na tym zakończymy podsumowanie off-season w dywizji centralnej już jutro. Także wspólnie z Pawłem ocenimy sobie dywizję południowo-wschodnią. Na dzisiaj jednak to wszystko. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.